Dziwko, popatrz prosto w oczy, żebra versus Doberman. Ona nie zna się na stylu, ale mnie kurwa zapętla. Dziwko, w burzy się nie pierdolisz z kapturem, jak go masz. Napisałem jej na murze, cywilizacja borderline. Dziwko, popatrz prosto w oczy, żebra versus Doberman. Ona nie zna się na stylu, ale mnie kurwa zapętla. Dziwko, w burzy się nie pierdolisz z kapturem, jak go masz. Napisałem jej na murze, cywilizacja borderline. Dziwko, popatrz prosto w oczy, żebra versus Doberman. Ona nie zna się na stylu, ale mnie kurwa zapętla. Dziwko, w burzy się nie pierdolisz z kapturem, jak go masz. Napisałem jej na murze, cywilizacja borderline. Dziwko, popatrz prosto w oczy, żebra versus Doberman. Ona nie zna się na stylu, ale mnie kurwa zapętla. Dziwko, w burzy się nie pierdolisz z kapturem, jak go masz. Napisałem jej na murze, cywilizacja borderline, yeah.